Nie, to moja sprawność psychofizyczna jest tak kiepska i dawałem na tym się z siebie, na tej pętli starałem się wreszcie coś pojechać, bo rano nie mogłem w ogóle trafić w drogę. Tak to się w naszym żargonie nazywa.
No właśnie, pierwsza część niezbyt taka dobra, ale w drugiej części wyraźnie poprawa i to właściwie z odcinka na odcinek.
Widocznie moje lekarstwo, które zażywam wcześniej rano, działa z opóźnieniem i dopiero w momencie dostałem kolejną porcję odczulaczy na strefie serwisowej i trochę się poprawiło. Ale tak naprawdę to jechałem w ogóle na granicy swojej możliwości resztką sił, tą ostatnią pętlę. Więc no, jestem zadowolony, bo wiem, że można tym samochodem jechać szybko. I mam nadzieję, że kiedyś ta cholerna alergia przejdzie, w związku z tym będę mógł wrócić do właściwej formy.
Pozostaje pytanie, co zrobić, żeby jutro było lepiej, przynajmniej z tym przygotowaniem psychofizycznym.
Modlić się.
To będziemy się, panie Leszku, modlić w takim razie.
<laughs> Bo to 3 tygodnie mnie, to już trwa 3 tygodnie, w związku z tym, jak widać, medycyna XXI wieku nie zna na to stosownych medykamentów.